Okej, ta prezentacja ma na celu pokazanie, jak agenci AI mogą pomóc Wam w zakresie rozwoju biznesu. No, taki wstęp do tego, zakładam, że słyszeliście, czym są agenci AI oraz AI generalnie. A ta prezentacja ma na celu trochę Wam pomóc w kontekście zaznajomienia się z tym tematem. Generalnie, no, jeśli nie zaczniecie używać AI, to za 3 lata pewnie będziecie mieć trudności z działaniem na rynku, albo w ogóle was nie będzie. A jeśli zaczniecie, to jest szansa na to, że wasz biznes będzie trzy razy większy. Na początku dwie wiadomości. Najpierw ta zła. Generalnie rynek agentów AI-owych urośnie z 5 miliardów do 47 miliardów w ciągu 5 lat. Twoja konkurencja już to wdraża, a ty prawdopodobnie nawet nie jesteś na początkowym etapie w zakresie wdrażania agentów AI-owych. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że masz jeszcze czas, jesteś w pierwszej grupie, która prawdopodobnie będzie wykorzystywała tę technologię i nie będziesz w tej drugiej, która będzie miała troszeczkę gorzej. Agenda dzisiejszego spotkania, tego nagrania. Dlaczego większość ludzi nie rozumie AI? Pięć sposobów, jak agenci AI generują pieniądze. Case study, jak wielkie firmy zarabiają miliony w kontekście wykorzystania agentów AI-owych. Jak nie zostać w tyle i co będzie za 5 lat. Taka może predykcja w kontekście tego tematu. Więc dlaczego większość ludzi nie rozumie, czym jest AI? Albo ma z tym problem? Bo myślą, że AI to być może tylko chatbot, który odpowiada na pytanie. Wpisujemy pytanie, dostajemy odpowiedź. No i generalnie to jest takie postrzeganie AI w większości przypadków, jeśli już jakieś jest. Więc chatbot to jest kelner, który bierze zamówienie, czeka na twoje pytanie, reaguje tylko, kiedy zapytasz go o to, nie analizuje w ogóle żadnych danych, nie podejmuje inicjatywy. W sensie prosisz go o coś, dostajesz informację zwrotną. No i tyle. Natomiast agent AI-owy to jest, albo może być nawet cały zespół sprzedażowy, który pracuje 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, analizuje twoich klientów, planuje strategię proaktywnie, identyfikuje okazję, podczas gdy ty śpisz, czy inicjatuje działania bez twojego udziału nawet. Pomyśl o tym tak, jeśli twoja konkurencja ma zespół 50 analityków, którzy nigdy nie śpią, nie biorą urlopu i analizują każdy ruch klienta w czasie rzeczywistym, ile czasu zostanie ci na rynku? Dokładnie. Dlatego warto byłoby podziałać już teraz i mieć taki zespół dla siebie. Pięć sposobów, jak agenci AI generują pieniądze. Jak to przekłada się na poziom w ogóle potencjalnie twoich środków w banku. Więc sposób pierwszy, przestań zgadywać, zacznij wiedzieć. Generalnie Zakładam, że posiadasz dane w ramach swojego przedsiębiorstwa. Dane są w lepszym lub gorszym zakresie, a te dane są. Wykorzystując AI, możesz określić, jaka jest szansa na zakup w ciągu określonego czasu na określoną kwotę. Dysponując tymi danymi, też danymi, które wsadzisz do agenta AI-owego. Jak to działa w praktyce? Najpierw zbieranie danych, czyli zbieranie wszystkich informacji, które są w CRM-ie, w formie notatek, w formie danych o klientach. Być może skrapujesz jakieś informacje ze stron internetowych swoich klientów przez ich profil na LinkedInie, czy zbierasz po prostu informacje, one są dostępne ponownie w lepszej lub gorszej formie, ale one są. Później przetwarzamy wzorce, czyli wykorzystujemy zaawansowane algorytmy, które identyfikują wzorce zachowań prowadzące do zakupu. To ponownie wynika trochę z Twoich danych, które masz i tego, co działo się historycznie, oraz danych, które być może wprowadzisz do agenta AI-owego. I na podstawie tego będziesz w stanie precyzyjnie mieć prognozę tego, jak będzie wyglądała Twoja sprzedaż. No i na podstawie tego agent AI-owy może automatycznie podejmować komunikację i dostosowywać oferty do każdego klienta na podstawie jego profilu predykcyjnego, który stworzyłeś wcześniej. Co więcej, personalizacja, która faktycznie działa, generalnie agent AI może analizować każde działanie, które jest wykonywane, zbierać te dane, a później wykorzystywać te dane do odpowiedniej personalizacji. Przykładem może być oczywiście wstawienie odpowiedniego imienia w mailu, to jest dosyć podstawa. Może też analizować zachowania osoby w mediach społecznościowych, czy posty na blogu danej organizacji, czy informacje, które się pojawiają na przykład no, z poziomu scrapingu stron internetowych, więc można te dane wykorzystywać, no i generalnie przygotowywać na tej podstawie oferty, które będą faktycznie spersonalizowane do potrzeb klienta. Na przykład sklep meblowy z agentem AI, czyli agent wykrywa, że klient przeglądał głównie nowoczesne sofy, spędził 3 minuty na konkretnym modelu i wrócił do niego dwukrotnie. Agent łączy te informacje z danymi o porze roku, trendach zakupowych, historii zakupów podobnych klientów i personalizuje ofertę na konkretną sofę z dodatkami, które statystycznie zwiększają konwersję. Rezultat: wzrost konwersji o jakieś 300% w porównaniu do standardowej oferty. Więc tak można już wykorzystywać agenta AI-owego do tego, żeby zwiększyć swoją sprzedaż. Sposób trzeci, przewidywanie zamiast reagowania, czyli trochę już o tym wspomniałem, ale agent AI może analizować media społecznościowe, trendy rynkowe, pogodę, wydarzenia lokalne, wzorce zakupowe, by przewidzieć popyt, zanim się pojawi. No i dzięki temu wiedzieć, co należy zrobić dalej. Na przykład restauracja z agentem AI-owym może wykorzystywać go do tego, żeby analizując pogodę, wydarzenia lokalne, rezerwacje, historyczne dane sprzedażowe, w odpowiedni sposób planować zapotrzebowanie na produkty, które będą sprzedawane. Dzięki temu zmniejszy się marnotrawstwo i zwiększy się zadowolenie klienta. Koniec z raportami, które zabierają czas. Generalnie no, pewnie spędzasz trochę czasu nad raportami.
i wyszukiwanie odpowiednich danych. Co by było, gdybyś miał agenta AI-owego, który 30 sekund wypluje ci informacje, których potrzebujesz? Oczywiście po odpowiednim przygotowaniu na samym początku, ale później prosisz go o konkretne informacje i masz je w odpowiedniej formie i na podstawie tego jeszcze możesz podejmować decyzje albo masz wskazówki, jakie decyzje należy podjąć na podstawie danych, na podstawie najlepszych wzorców. Generalnie może cię to kosztować w tym momencie 20 godzin tygodniowo, 80 godzin miesięcznie, no, ogrom czasu, a agent AI może to zredukować nawet o 95%, dając ci natychmiastowe analizy i rekomendacje. Generalnie możesz też skalować bez zatrudnienia armii, czyli jeśli masz agenta AI, który się sprawdza, możesz go wykorzystywać w różnych obszarach, możesz go rozbudowywać i generalnie no, on nie będzie miał choroby, nie będzie brał urlopu, nie będziesz miał żadnych problemów z zatrudnieniem nowego AI-owego, generalnie sobie go rozbudujesz albo stworzysz nowego na podstawie tych rzeczy, które są. Więc rozpoczynając to działanie, możesz później w przyszłości rozbudować sobie no, swoją armię agentów AI-owych w ramach organizacji. Case study to Unilever zarabia miliony, to jest dla przypomnienia gigant wart 130 miliardów. Oni generalnie zbierają dane, prognozują popyt, optymalizują zapasy i automatyzują dostawy, wszystko na podstawie agentów AI-owych i danych, które posiadają. Więc dzięki temu osiągnęli 32% redukcji kosztu magazynowania, zmniejszyli marnotrawstwo, no i wzrosła im rentowność. Wszystko dzięki automatyzacji i wykorzystaniu AI w efektywny sposób. W branży farmaceutycznej generalnie dostosowanie na przykład komunikacji do profilu każdego specjalisty, wzrost skuteczności wizyt o 47%, generalnie zwiększenie przychodów, tak, przy tych samych zasobach. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego organizacje w tym momencie na przykład zwiększają swoje przychody, no to w części, może nie w dużej mierze na ten moment, ale w części ma to przełożenie na wykorzystanie agenta AI-owego. To nie jest futurologia, to dzieje się teraz. Generalnie oni, firmy, już zaczynają korzystać z agentów AI-owych i firmy, które tego nie zrobią, generalnie stracą pozycję rynkową na rzecz tych, które to robią. AI się rozwija ciągle, tak? Z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień pojawiają się nowe, lepsze rzeczy, które są implementowane w ramach agentów AI-owych, które już działają w organizacjach i te organizacje, które zaczynają działać już teraz i to wykorzystują, no będą miały zdecydowanie łatwiej w przyszłości, no i też no po prostu przeskoczą te organizacje albo przejmą miejsce tych organizacji, które tego nie robią. Jak nie zostać w tyle? Generalnie no, warto byłoby nie skończyć jak Kodak, który ostatnio no, ma ogromne problemy i pewnie zbankrutuje, czy Blockbuster. Znajdź swoje największe wąskie gardło. Nie zaczynaj od wszystkiego, tak? W sensie no, nie ma sensu, żebyś budował od początku, a w bazę agentów AI-owych generalnie Zweryfikuj, które obszary są dla ciebie ważne i który z tych obszarów jest dla ciebie najważniejszy w tym momencie. I od tego zacznij. To może być analizowanie klientów, to może być tworzenie ofert, to może być prognozowanie sprzedaży, to może być obsługa klienta dla ciebie. Zdefiniuj ten obszar i zacznij w jego zakresie od razu działać. I na podstawie tego zbuduj sobie agenta AI-owego, który będzie ci pomagał. Testuj na małą skalę, jeden proces. Nie zaczynaj od dużego obszaru. Tutaj mieliśmy przykłady dużych organizacji, ale nawet duże organizacje zaczynają od czegoś małego, więc osobiście nie jestem fanem wielkich zmian, jestem fanem zysków, więc zacznij mało, zmierz rezultat, sprawdź, co działa. Nie znaczy, żebyś działał powolnie, tylko żebyś zaczął od małego obszaru, tak, w którym będziesz rozbudował swoje kompetencje w zakresie agenta AI-owego. Możesz na przykład wybierz narzędzie, wdrożenie pilotażowe, zbieranie danych czy analiza wyników w tygodniu 9 i 10. Brzmi to skomplikowanie, natomiast pozwoli ci to na to, żeby zintegrować się z innymi systemami, zbudować swoje kompetencje w kontekście budowy agentów AI-owych. Na ten moment jeszcze nie wiesz, czego nie wiesz. I takie pierwsze wdrożenie, takie pierwsze MVP, które pozwoli ci rozpocząć współpracę z agentem AI-owym, no pozwoli ci później się dosyć szybko skalować i wykorzystać te doświadczenia, które będziesz miał do tego, żeby sobie rozbudować w organizacji te kompetencje. I to będziesz w stanie kontekstowo połączyć dane, które posiadasz w organizacji. Lepsze lub gorsze. Ponownie, ja sobie zdaję sprawę z tego, że te dane w organizacji mogą być różnej jakości, natomiast też budowa agenta AI-owego pozwoli ci na to, żeby te dane sobie poukładać, co przełoży się na zdecydowanie duże korzyści w przyszłości. Generalnie myśl o audycie danych, myśl o czyszczeniu danych, myśl o integracji systemów, zdefiniowaniu relacji czy słowniku biznesowym, które to będzie wykorzystywane w ramach agentów AI-owych. Ustaw sobie pętlę feedbacku. Im więcej agent generalnie się uczy, tym lepiej. Tak, czyli jest jakieś działanie wykonywane, jest pomiar tego działania, jest uczenie i na podstawie tego jest doskonalenie agenta AI-owego i później jest predykcja jeszcze na podstawie tego doskonalenia i to się odbywa ciągle, tak, czyli pojawiają się nowe rzeczy, agent AI-owy będzie ulepszany ciągle w kontekście nowych danych, nowego feedbacku, który będzie otrzymywał. To będzie za 5 lat, no trudno oceniać, może AI przejmie świat i będziemy żyć w bunkrach, natomiast może być też tak, że będą wynajmowani agenci AI-owi tak samo jak trochę freelancerzy, ale no lepsi i tańsi tak po prostu. Będziesz mógł sobie wynająć agenta specjalizującego się w marketingu, będziesz mógł sobie dać agenta do optymalizacji łańcucha dostaw, czy zatrudnić agenta do personalizacji dla branży e-commerce. Każdy będzie z nich posiadał specjalistyczną wiedzę i doświadczenie z tysięcy podobnych firm. Natomiast w tym momencie bardziej bym się skupił jednak na budowaniu agentów AI wewnątrz twojej organizacji, ponieważ zakładam, że nie będziesz chciał się dzielić czymś, co jest najważniejsze dla ciebie, czyli danymi w twojej organizacji.
Posiadasz wiedzę o tym rynku, którą nie posiadają twoi konkurenci. I o ile możesz sobie wynająć jakiegoś agenta AI-owego, to ten agent AI-owy nie będzie posiadał tej wiedzy, którą posiadasz ty, którą jest twoją przewagą konkurencyjną w tym momencie. Więc lepiej sobie budować te kompetencje wewnątrz. No będą też negocjacje oparte na danych między agent a agent. Natomiast nie wyobrażam sobie do końca tego, że decyzje będą podejmowane przez agentów AI-owych, to ciągle będzie tam człowiek gdzieś w tle. Hiperpersonalizacja, wszystko będzie spersonalizowane do danej osoby i wiedzy, którą posiadamy. Ponownie dane będą tutaj kluczowe. Będzie też analiza kontekstu, personalizowanie oferty, follow-up, komunikacja w kontekście działań, które są podejmowane. Generalnie masz przed sobą dwa wybory, tak? Albo powiem, wiesz, okej, spoko, bardzo spoko, ale to mam czas, poczekam, nie? Albo zaczniesz generalnie już dzisiaj, przetestujesz sobie jednego agenta, zmierzysz wyniki, będziesz skalować to, co działa. Ponownie nie zachęcam do budowy ogromnej ilości agentów AI na samym początku, ale przygotowanie sobie jednego w danym obszarze może ci skutecznie w tym pomóc, żeby zdobywać nowych klientów. Najtańsza inwestycja w AI w historii. Nigdy nie było tak łatwo i tak tanio rozpocząć korzystanie z przełomowej technologii, która może dać ci ogromną przewagę konkurencyjną. I to jest prawda. Generalnie nie jest to drogie, wymaga czasu, a wzrost tej inwestycji jest ogromny, więc generalnie polecam. Nie czekaj, rynek będzie rósł i coraz więcej firm będzie wdrażało agenty AI-owe. Dobrze, żebyś nie został w tyle. Być może wydaje ci się, że jesteś organizacją czy też firmą, która tego nie potrzebuje, ale to się szybko zmieni, tak? Nawet jeśli firmy w twojej branży na ten moment jeszcze tego nie robią, to zaczną to robić w ciągu roku czy dwóch, a ty zostaniesz w tyle i będziesz się zastanawiał, dlaczego firma, która ma na przykład kilka osób, osiąga zdecydowanie lepsze wyniki w tej branży niż firma, która posiada kilkaset osób, bo ta firma posiadająca kilka osób będzie miała armię agentów AI-owych, którzy będą wykonywać pracę tych kilkuset osób zdecydowanie szybciej. Tak, a wyobraź sobie nawet firmę, która ma kilkaset osób i jeszcze ma do tego agentów AI-owych, to jest w stanie no, przeskoczyć ogrom w kontekście rynku. Podsumowanie. 5 kluczowych korzyści z agentów AI-owych. Przewidywanie zamiast zgadywania, rzeczywista personalizacja, wyprzedzanie trendów, oszczędność czasu i zasobów i nieskończona skalowalność. Przygotujesz coś innego i możesz to skalować, budować na tym i wykorzystywać generalnie ciągle. Czas na działanie, tak moim zdaniem. Nie sprzedaję ci tutaj agenta AI-owego, nie zachęcam do wdrożenia z moją pomocą. Generalnie to bardziej taka sugestia do tego, że warto, żebyś zastanowił się nad budową własnego agenta AI-owego. Pewnie w przypadku innych filmów będę pokazywał, jak to robić, natomiast Nie jest to coś, co chcę ci sprzedać. Generalnie myślę, że to jest coś, co powinieneś przynajmniej czemu powinieneś się przyjrzeć, zastanowić, jak w twoim biznesie to wykorzystać. Ponownie zacząć od czegoś bardzo małego i idąc krok po kroku, budując swoje kompetencje. Myślę, że kompetencje wewnętrzne niż kompetencje przy wykorzystaniu jakiejś agencji z zewnątrz. Oczywiście możesz wynająć kogoś do pomocy w kontekście przygotowania agenta AI-owego, ale sugerowałbym jednak budowę takiej kompetencji agenta AI-owego wewnątrz organizacji, czy to przez ciebie, czy przez dedykowaną osobę w twojej organizacji, nawet przy pomocy kogoś z zewnątrz, bo to się o wiele bardziej będzie, moim zdaniem, będzie o wiele bardziej przydatne niż korzystanie z agencji, bo będziesz rozumiał, na czym polega działanie agenta AI-owego, a to będzie kluczowa moim zdaniem wiedza w kolejnych latach, więc dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się, na razie, cześć.